Nazywam się Paweł, pierwszy raz oddaję krew.
A dlaczego?
Jestem z Gdańska. No, chciałem pomóc, kto będzie potrzebował krwi.
I czy ktoś pana namówi, czy to pana taka prywatna taka, sama osobista decyzja, tak?
Sam, sam, sam się zdecydowałem. Oczywiście sam.
I pierwszy raz, tak?
Tak.
No jak to jest to pierwszy raz właśnie?
Pierwszy raz nie boli.
A później?
W ogóle nie pamiętam, bo to było w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku, szesnastego lutego i wtedy można było dać tylko dwieście mililitrów pierwszy raz. To było w wojsku, w Ustce. No a potem, jak już pierwszy raz, to szło i teraz już mam ponad trzydzieści siedem litrów oddanej krwi. Przeważnie te pięć sześć razy w roku można oddawać. Dorośli. Nazywam się Julian Michaś, jestem prezesem Klubu Honorowych Dawców Krwi przy Stoczni Gdynia. Dzisiaj też oddawałem krew. Pierwszy raz krew oddałem w wieku dziewiętnastu lat w, w wojsku. Wtedy można było pierwszorazowo oddawać dwieście mililitrów i tak się zaczęło do tej pory. Systematycznie to robię z myślą o pomocy dla innych. Jest to, nie wiem, czy wyzwanie, czy nie. W każdym razie uważam, że każdy zdrowy człowiek powinien się dzielić sobą. Każda jednostka jedna jest w stanie uratować jedno życie ludzkie.
Moje nazwisko Buczko Paweł, jestem młodszym kapitanem w Straży Pożarnej, pracuję w J R G jeden w Gdyni.
Dziś, dzisiaj reprezentuję tutaj Pawła Gila, naszego prezesa klubu strażackiego, który właśnie mieści się w Komendzie Miejskiej w Śródmieściu w Gdyni.
Nie, jest dzisiaj, dzisiaj jest planowana zbiórka, którą Paweł, którą Paweł planował dwudziestego siódmego luty. Chętnych jest bardzo dużo, także zbiórka mimo mrozu i, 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 mroźnej, i zimy chętnych do oddania krwi jest sporo. No to pięknie. Proszę tam do kamery, to
Ojej.
jakie, co cię skłoniło do oddania krwi?
E, Co mnie skłoniło? Przede wszystkim akcja społeczna, która teraz jest promowana, Twoja krew, moje życie.
No to piękna sprawa. A, a jeszcze oprócz tego coś?
No cóż, myślę, że warto, tak? Ratować komuś życie, kiedy samemu tej krwi można kiedyś potrzebować.
Trzeba pamiętać o tym, że już jedna jednostka, jedna donacja jest w stanie uratować ludzkie życie.